Zaplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret skrzywił się ponuro.
Przyjedzie pewnie furą.
Pies się najeżył srodze.
Raczej na hulajnodze.
Wąż syknął.
Ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze.
Kot gwizdnął.
Wiem coś o tym, przyleci samolotem.
Skąd znowu?
Rzekła sroka.
Ja jej nie spuszczam z oka. W zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju.
Nieprawda, wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem.
A ja wam tu dowiodę, że właśnie samochodem.
Nieprawda, bo w karecie.
W karecie? Cóż pan plecie? Oświadczyć mogę krótko, że płynie własną łódką.
A wiosna przyszła pieszo. Już kwiaty z nią się śpieszą, już trawy przed nią rosną i szumią.
Witaj wiosno! Przyszła pani wiosna, bo pora roku jest radosna, słońce świat okryła i szarą zimę przegoniła. Wiosna, wiosna koło nas, już się zazielenił las. Wiosną robi się wesoło, bo to piękny czas. Przyszła pani wiosna, bo pora roku jest radosna, śnieg wodę zmieniła, na drzewach bąki rozwiesiła. Wiosna, wiosna koło nas, już się zazielenił las. Wiosną robi się wesoło, bo to piękny czas. Przyszła pani wiosna, bo pora roku jest radosna, już się rozgościła i dywan kwiatów rozścieliła. Wiosna, wiosna koło nas, już się zazielenił las. Wiosną robi się wesoło, bo to piękny czas.
Co się dzieje? Świat się śmieje. Wstało ciepłe słońce. Na polanie, w ciemnym lesie słychać jakiś koncert.
Wszędzie wkoło jest wesoło, miś i wilk śpiewają, bo z daleka przybył gość, wszyscy go witają.
Znów przyszła wiosna i skacze po drzewach, rozwija kwiaty i budzi nas. To mała wiosna z ptakami dziś śpiewa, tęczą maluje świat. Znów przyszła wiosna i skacze po drzewach, rozwija kwiaty i budzi nas. To mała wiosna z ptakami dziś śpiewa, tęczą maluje świat. Po cichutku, po kryjomu przyszła do nas wiosna. Na paluszkach niczym wróżka, piękna i radosna.
Zaprosiła do zabawy dzieci małe, duże. Biegną wszystkie na polanę, aby śpiewać w chórze.
Znów przyszła wiosna i skacze po drzewach, rozwija kwiaty.